Pięć największych błędów, jakie popełniają zawodnicy sportów walki w treningu motorycznym oraz o to, jak ich unikać. Możesz mieć świetną technikę, ale jeżeli nie jesteś przygotowany odpowiednio fizycznie, to niestety nie wygrasz swojej walki. Niestety zawodnicy sportu walki podczas swoich przygotowań popełniają masę błędów, a ja pokażę Ci te, które są wykonywane najczęściej. Błąd pierwszy to wykonywanie zbyt dużej ilości powtórzeń przy treningu motorycznym. Większość fighterów myśli w ten sposób. Dobra, podczas walki jest dużo powtórzeń, więc ja też muszę wykonywać ćwiczenia na dużą ilość powtórzeń. Niestety tak to nie działa. Twoja siła, dynamika oraz moc nie poprawią się od wykonywania ponad dwudziestu powtórzeń. Dlatego jeżeli chcesz rozwijać swoją siłę oraz dynamikę, to najważniejsze, co musisz zrobić, to dobrać odpowiednie parametry. Najlepszymi zakresami powtórzeń będą od jednego do sześciu. To te zakresy pozwolą Ci pracować na maksymalnej dynamice i rozwijać Twoją siłę. Pamiętaj również o przerwach. To, że w walce jest tylko minuta przerwy, to nie znaczy, że na siłowni również też. Żeby budować dynamikę, potrzebujesz przynajmniej trzy minuty przerwy pomiędzy każdą serią. Błąd numer dwa, tak naprawdę najczęściej powielany, czyli wykonywanie ćwiczeń specyficznych. Oczywiście Twój trening musi być ułożony pod Twoją dyscyplinę i po to, żebyś Ty jak najlepiej się rozwinął, ale to nie znaczy, że przychodząc na siłownię masz wykonywać biegi bokserskie z gumą, czy same ćwiczenia z gumami typowo pod Twój sport. Nie staraj się odwzorować tego, co jest w ringu. Staraj się ogólnie zadbać o to, żebyś był po prostu silniejszy, sprawniejszy i bardziej dynamiczny. To o wiele lepiej przełoży się na Twój ogólny performance w walce. Podstawa to ogólny rozwój siły oraz mocy. Bez odpowiednich fundamentów nie zbudujesz świetnej formy. Jeśli nie będziesz wystarczająco silny oraz dynamiczny, to nigdy nie będziesz nokautował swoich rywali. Dlatego bazuj głównie na ćwiczeniach wielostawowych, dźwigając ciężko oraz szybko oraz dodawaj elementy typu plyometria czy balistyka. W Twoim treningu nie może zabraknąć oczywiście pracy nad systemami energetycznymi oraz słabymi punktami. Błąd trzeci to brak pracy nad mobilnością. Wykonywanie piętnastominutowego mobility po treningu z kumplami, gdzie połowę przegadasz, to nie jest mobilność. Potraktuj mobility jak normalny trening. Planuj, progresuj i co najważniejsze, przykładaj się do tego. Słaba mobilność i jej brak niestety, ale będzie ograniczała mocno Twój rozwój. Będziesz bardziej podatny na kontuzję, miał mniejszą siłę, dynamikę i niestety czuł mniejszą swobodę ruchów. Błąd numer cztery to bieganie, żeby poprawić swoją kondycję. Walka to nie bieg w jednym tempie, to ciągła zmiana tempa, przyspieszenia, zwolnienia i tak dalej. Zacznij trenować interwałowo z odpowiednim tętnem, czasem pracy i co najważniejsze, pracując nad systemami energetycznymi. Świetnym rozwiązaniem będą tutaj interwały, wykorzystując choćby airbike'a, wioślarza czy skierga. Możesz również nawet robić je z własną masą ciała, robiąc choćby padnij powstań. Najważniejsze jest to, żebyś zapamiętał, przez bieganie długich biegów typu dziesięć, piętnaście, dwadzieścia czy nawet czterdzieści kilometrów nigdy nie zbudujesz kondycji pod walki. Dlatego mam nadzieję, że od jutra jak Cię zobaczę na siłowni, to już będziesz trenował interwałowo. Błąd piąty to brak planu, systemu i niestety kontroli. Zbyt wielu fighterów trenuje na czuja, nie mają planów, testów i niestety później ich efektów również nie ma. Dlatego potrzebujesz struktury jak w moim programie Hybrydowy Wojownik. W moim programie testuję Cię od podstaw, układam program indywidualnie pod Twoje potrzeby i dzięki temu mamy efekty pracy. A jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, to kliknij w link w opisie i umów się na bezpłatną analizę. Nie zwlekaj i zacznij już teraz.